Dla Ciebie Bartku, jakbyś czuł się zdołowany i miał ciężkie dni, to dla Ciebie nagranie, dla Ciebie utworek, żebyś nie czuł się zdołowany. Nie trać nadziei. Od Ziomala Severa. Dla Ciebie. Thank you. Trzymaj się Bartku i nie trać nadziei. Pozdrowienia dla mamy i dla bliskich twech. To dla Ciebie było. Cześć.